Koło bajki. Dzień dobry. Dzisiaj zapraszamy do naszego warsztatu. Tutaj mamy nasz mały kącik kawowy. Tutaj jest miejsce na naszą kurkę, która w tym momencie jest u lekarza, ale miejmy nadzieję, że wróci cała i zdrowa. Jest nasza kolorowa wieża, pełna filamentów na warsztaty z długopisów 3D. A tutaj możecie zobaczyć chaos, który ogarniamy. I to tak naprawdę dla nas nie jest chaos. To jest nasza linia produkcyjna do książek. Tutaj są listki, tutaj są niezbędne farby i materiały takie bardziej uniwersalne. Tutaj jest stół, przy którym powstają nasze kołobajki i właśnie przy nim pracujemy wiele godzin i je tworzymy na tej desce, na naszej macie z użyciem materiałów i wszystkiego, co znajduje się w tym pomieszczeniu i jeszcze w magazynie.
Kim jesteście?
Jesteśmy Kołobajki, Patrycja i Kirył.
Dokładnie tak.
Co razem tworzycie?
Tworzymy razem fundację Kołobajki.
Już 2 lata robimy książeczki dotykowe dla dzieci niewidomych, słabowidzących, robimy też gry i prowadzimy również warsztaty bardzo różne i bardzo dla szerokiej grupy odbiorców.
A poza tym jesteśmy po prostu kreatywnym zespołem do zadań specjalnych.
I skąd taki pomysł na właśnie takie działania?
Zaczęło się od Patrycji, a później dołączyłem się ja.
Zaczęło się od warsztatów w liceum, jak byłam, i pierwszego konkursu Manufaktury Książki, w jakim brałam udział i w jakim zwyciężyłam z tą książeczką. <laughs> Więc
I ta manufaktura książki to był konkurs na
książkę dotykową. I chodziło o to, że ośrodek właśnie w Częstochowie razem z biblioteką wymyślili, że zrobią taki konkurs, bo takie książki są ciężko dostępne, a jak już są, to są często bardzo drogie. I zachęcili dzieciaki z plastyka i wszystkie kreatywne osoby do robienia takich książek w formie konkursu.
I tak się stało, że Patrycja ten konkurs wygrała. Ale nie wygrała go raz, tylko wygrała go aż 3 razy.
Ale raz z tobą.
Raz ze mną. Po czym powiedziano jej, nam, że już nie możemy brać w tym konkursie udziału i zaprosili nas do jury.
Skąd nazwa Kołobajki?
Te pierwsze książki świetnie pokazują, skąd wzięła się nasza nazwa, czyli Kołobajki. Wzięła się z tego, że nasze bajki na początku były na obręczach. I stąd nazwa na koła i bajki, Kołobajki.
Ta książka, którą trzymacie w ręku, jest bardzo ciekawa. Co to za pozycja?
To są Morskie przygody kapitana Seo i to jest pierwsza nasza wspólna książka, jaką stworzyliśmy. I to jest angielska wersja i dokładnie ten egzemplarz był we Francji na konkursie w 2017?
Tak.
Tak, w 2017 roku i tam zajął 3. miejsce.
I jak długo te książki powstają? Jak wygląda proces tworzenia takiej książki?
W zasadzie najdłuższym procesem jest proces takiej pierwszej kreacji, kiedy wymyślamy, jakie są tam ilustracje, jak wykonać te ilustracje, kiedy szukamy ogromnej ilości materiałów, ponieważ każda strona zawiera swój zestaw materiałów.
Natomiast później ten proces coraz bardziej przyspiesza i książki powstają już coraz szybciej. Natomiast średnio powstają 10 książek w 2 tygodnie około.
Tak, już tak jak mamy wszystko dobrze zaprojektowane i wszystkie materiały są kupione, więc trzeba by jeszcze doliczać ten czas myślenia i planowania i szykowania.
Tak.
Czyli tak wygląda wasz powszechny dzień pracy.
Nasz powszechny dzień pracy jest bardzo różny i ciężko, żeby był cały czas taki sam, bo są momenty, kiedy robimy książki i może to być właśnie te 2-3 tygodnie albo nawet miesiąc, kiedy jeździmy do warsztatu prawie codziennie i robimy książki. A jest też czasami czas, kiedy na przykład, tak jak na początku roku prowadziliśmy warsztaty w EC1 i w ramach przetargu właśnie tam byliśmy codziennie i wtedy książki nie powstawały. Więc to bardzo różnie u nas jest.
W czym czujecie się lepiej? W robieniu książek czy w prowadzeniu warsztatów?
Ja się czuję lepiej w robieniu książek, bo jednak jestem tą częścią taką rzemieślniczą tutaj.
No ja się bardziej lepiej czuję w prowadzeniu warsztatów, aczkolwiek mam wrażenie, że oboje lubimy i to, i to.
Tak.
Co dla was jest największym wyzwaniem?
Organizacja siebie <laughs> i czasu i wszystkiego, żeby te wszystkie pomysły, które pojawiają się w głowach, żeby dobrze to zaplanować i stworzyć i żeby to nie trwało aż tak długo, jak czasami potrafi trwać.
Generalnie jesteśmy tylko dwie osoby i prowadzimy w zasadzie całą fundację. I to jest trochę problematyczne, że mamy po prostu cały zakres obowiązków, nie tylko produkcyjnych, ale też organizacyjnych,
Księgowych.
tak, grantowych, jeżeli trzeba,
Powiedzcie mi, jakie techniki używacie przy tworzeniu tych dzieł?
To na przykład przy memorach jest to wycinanie laserowe i są to płyty pilśniowe, takie laminowane, które są wycinane laserowo, którego projekt ja stworzyłam i tutaj można to wyciąć, umyć, połączyć, posklejać i jest gotowe. Jeśli chodzi o książki, to jest tego o wiele, wiele więcej, bo każda strona tak naprawdę jest troszeczkę inną technologią i mamy na przykład druk 3D.
który używamy na tej stronie. Mamy odlewy silikonowe, które może to nie jest technologia, natomiast na pewno to jest cała technika, jak to wykonać i jest to dość skomplikowane. Chyba mieliśmy najwięcej przygód właśnie z Krakenem w Morskich Przygód Kapitana Seo.
Tak, i haft komputerowy też był tutaj właśnie używany i to też było coś, co bardzo przyspieszyło nam tą stronę, bo pierwsze wyszywałam ręcznie.
Zdarzają się wzloty i upadki. Jak u was to wygląda?
To jest sinusoida. <laughs> Jest moment, kiedy dużo się dzieje, kiedy na przykład jak na początku roku był przetarg, była chęć właśnie ludzi na książki i jakby tworzyły się różne rzeczy. A są momenty trochę takie jak teraz, gdzie czekamy na wyniki grantu i w sumie nie wiemy i już tak czekamy dość długo i jeszcze poczekamy z pół miesiąca.
Przez pandemię troszeczkę nam warsztaty zniknęły, po prostu nawet szkoły nie mogą zamówić takich w tym momencie.
Także tak, teraz mieliśmy duży spadek przez to spowodowany, ale generalnie też życie jest czasem lepiej, czasem gorzej.
Jak finansujecie swoje działania?
Sposobów finansowania mamy w zasadzie dwa. Jedno to jest po prostu działalność gospodarcza, gdzie te produkty można u nas kupić po prostu, bo dzięki temu one w zasadzie powstają, że mamy po prostu pieniążki na nie ze sprzedaży ich. Drugim jakby źródłem finansowania są różne granty, dotacje, przetargi.
Jaki macie plan na dalsze działania, dalszy rozwój?
To z takich naszych planów jest tutaj nasze marzenie, żeby nasz warsztat wyglądał bardziej jak taka designerska pracownia i żeby można było tutaj prowadzić takie stacjonarne warsztaty, żeby tutaj była cała linia produkcyjna na regale, który zaprojektujemy.
W tym momencie nasze książki są po polsku, mamy tylko Morskie Przygody Kapitana Sao w angielskim tłumaczeniu, ale myślimy też o tym, żeby właśnie potłumaczyć książki na inne języki i po prostu je zacząć sprzedawać w innych wersjach językowych w innych państwach.
Jakie akcje zrealizowaliście? W jakich akcjach braliście udział?
To w zeszłym roku udało nam się wejść we współpracę z EasyShare'em i pojechaliśmy ich autkiem na Woodstock i tam prowadziliśmy warsztaty na wiosce dziecięcej i to była taka nasza pierwsza chyba próba uderzenia do firmy, że nagraliśmy specjalnie relacje, oznaczyliśmy ich tam i jakby tak zachęciliśmy ich do współpracy. Co?
Bardziej czwarta, ale tak. <laughs> Inną fajną akcją, którą udało nam się zrealizować, to są dwa granty, które realizowaliśmy jednocześnie i to na przestrzeni bardzo krótkiego okresu czasu, bo w półtorej miesiąca. I to były mikrogranty w Łodzi, gdzie realizowaliśmy szereg około 16 warsztatów dla seniorów i seniorek w domach dziennego pobytu.
W przedszkolach też, bo robiliśmy takie międzypokoleniowe.
Tak.
No i też wyzwaniem było to, że musieliśmy jakby zaprojektować te warsztaty, znaleźć chętne grupy, pojechać, poprowadzić te warsztaty, jeszcze to wszystko poogarniać, rozliczyć i to wszystko w półtorej miesiąca, więc to było dużo.
Jeden z najbardziej aktywnych okresów pod kątem działania takiego, że po prostu był ogień.
Co uważacie za swój największy sukces?
Dyplom z tego trzeciego miejsca na świecie i on jest w ogóle bardzo fajnie zrobiony, tak też ręcznie. I tutaj jest tak. Więc jest też dla mnie dużym wyróżnieniem i jest też po prostu uroczy i piękny.
Sami to wszystko ogarniacie?
Tak.
Czy uważacie, że Kołobajki to wasze ostateczne, największe dzieło?
Możemy mieć kilka naraz chyba, nie?
Tak.
Jak dzieci reagują na wasze produkty?
Bardzo, bardzo pozytywnie, cieszą się z tych bajek i to w zasadzie niezależnie od tego, czy widzą, czy nie widzą, zawsze ta reakcja jest taka bardzo entuzjastyczna i pozytywna. W zasadzie tak zaprojektowaliśmy te bajki, żeby one cieszyły.
Żeby one były właśnie nie tylko dla niewidomych, ale żeby też otwierały trochę ten temat wśród osób widzących i żeby trochę niszczyły te takie mury i bariery między osobami widzącymi a niewidomymi.
Jak wczuwacie się w osoby niewidome? Jak poznajecie potrzeby takich osób?
Dzięki rozmowom z takimi osobami byliśmy też na wymianie w Rumunii, gdzie była właśnie połowa osób widzących, połowa osób niewidomych. Spędziliśmy prawie 2 tygodnie tworząc wspólnie radio i tak naprawdę oprowadzając i rozmawiając, zadając dużo pytań. I jakby dużo pytamy i się dopytujemy. Tworząc je, my słuchamy tego, co ludzie nam mówią, co jest dobrze, co jest źle, więc dlatego nasze książki stopniowo się zmieniają często i ulepszamy niektóre rzeczy, bo wychodzi na to, że czasem coś nie działa i nie przekazuje tego, co my byśmy chcieli. A dodatkowo też nasze książki testujemy dzięki Roxanie, która jest osobą niewidomą, która pracuje z dziećmi niewidomymi, więc mamy takiego naszego konsultanta.
Tak, bo bez tego się by nie dało, bo jednak to naprawdę ciężko sobie wyobrazić, jak to jest nie widzieć i bardzo mocno opieramy się na opiniach tyflopedagogów i osób i dzieci niewidomych.
Kto jest waszym trzecim kołem bajek?
Nasz kołem.
To ja myślę, że ta trzecia kołobajka musi tutaj podejść do nas i się pokazać. To przez tego pana się nazywamy tak, a nie inaczej.
Owszem, miałem przyjemność wymyślić nazwę dla tej cudownej fundacji. I jestem teraz dziennikarzem. Wracamy do pracy dziennikarskiej. Jak wygląda podział obowiązków?
Kiru jest bardziej tą stroną, która ogarnia księgowość, ogarnia dokumenty, wymyśla teksty, bo na stories to bardziej ja opowiadam, w większości ja robię książki, chociaż Kiru pięknie lepi paseczki. A projektujemy razem. Warsztaty, jeśli chodzi, to Kiru je prowadzi, a ja jestem taką biegającą osóbką naokoło, tłumaczącą jeden na jeden coś, a Kiru bardziej jest w stanie mówić do całej grupy tak głośno i się mniej stresuje niż ja.
Natomiast Patrycja jest bardziej takim mózgiem kreatywnym, który wymyśla i dba o to, żeby to wszystko wyglądało pięknie estetycznie. Ona reprezentuje nas w social mediach i robi to naprawdę cudownie. Generalnie jest tą artystyczną duszą fundacji, dzięki której Kołobajki wyglądają tak, jak wyglądają.
To jeszcze tak na zakończenie powiedzcie, gdzie w social mediach można was znaleźć?
Można nas znaleźć na Facebooku i Instagramie. Nazywamy się Kołobajki, bez polskich znaków. Jak się wpisze, to na pewno się nas znajdzie. Logo to jest taka łapka z kropeczką nad kciukiem. Nada się?
Nie, jeszcze raz.